Mają od sześciu do dwunastu lat i już uczestniczą w wykładach. Dziś zainaugurowano Polską Akademię Dzieci na Politechnice Gdańskiej. Młodzi naukowcy po odebraniu indeksów szybko zabrali się do pracy i rozpoczęli wykłady. Jeden z młodych żaków wcielił się w nauczyciela akademickiego i opowiedział przybyłym gościom o historii drugiej wojny światowej.
Serdecznie witam Was na Politechnice Gdańskiej.
Tym razem do absolwentów szkół ponadgimnazjalnych witał rektor Politechniki Gdańskiej. W uczelnianej auli zgromadziły się dzieci z całego Pomorza, pragnąc w progi uczelni wejść nie tylko jako goście, ale również żacy. To już piąta edycja programu Polskiej Akademii Dzieci.
Od dwa tysiące dziewiątego roku organizujemy bezpłatne wykłady na dwudziestu, w dwudziestu dwóch ośrodkach w Polsce dla dzieci i przede wszystkim jesteśmy pierwszym na świecie uniwersytetem, gdzie dzieci prowadzą własne wykłady.
Podczas uroczystości młodym adeptom wręczono indeksy, zaś wstąpienia w szeregi uczelni gratulował im sam rektor. Po oficjalnym ślubowaniu
Uroczyście ślubujemy.
przyszedł czas na inauguracyjny wykład, który poprowadził ośmioletni Grzegorz.
Moja prezentacja będzie się składała z następujących zagadnień. Wybuch drugiej wojny światowej.
Młody naukowiec bez zająknięcia przeprowadził cały wykład. Przygotowanie wykładu to jednak duża odpowiedzialność.
Przygotowywałam się do tego około rok. I było to dla, dla mnie dość duże wyzwanie.
Dzieci, które przygotowują i prowadzą wykłady, rozwijają swoje pasje, a także zarażają nimi słuchaczy.
Wyzwalają się w nich swoje własne pasje, prawda? I one przedstawiają te pasje tutaj na, na wykładach.
Wykłady to dobra forma treningu dla młodych naukowców. Wzbudzają ich ciekawość i wyzwalają odwagę. Dzieci zapoznają się z różnymi dziedzinami naukowymi, nawet z astronomią.
Jutro o trzynastej trzydzieści siedem będziemy się łączyć na żywo z Międzynarodową Stacją Kosmiczną. Dzieci będą zadawały pytania astronautom, którzy siedzą tam właśnie w kosmosie.
Młodzi naukowcy spotykają się na Politechnice Gdańskiej raz w miesiącu. Uczestnictwo w wykładach jest bezpłatne.